No już cię chciałem tu sprostować trochę.
Tak. No mówi się mleko roślinne. Nie ma mleka roślinnego. Mleko jest krowie, jest zwierzęce, jest ludzkie, kozie, owcze i tak dalej. Nawet przecież jest mleko od klaczy, prawda?
Aha. Mhm.
Są mleka od wielbłądów, widziałam takie w Arabii. Więc mleko roślinne, czyli napój roślinny, jest opcją dla tych, którzy lubią do, do różnych, powiedzmy, produktów spożywczych, które sami robią.
No nawet do kawy dajemy.
Tak. I wtedy takim z, z analizy, którą wykonałam, ze wszystkich mlek, tak zwanych napojów roślinnych, najlepsze jest konopne.
Mhm. Mhm.
Owsiane, może ktoś powiedzieć, o, owies jest prozapalny. Migdałowe może nie być oczyszczone z tych łusek y, brązowych i tam są lektyny.
Mhm.
Y, jakie są jeszcze mleka? Sojowe, no to soja G M O, no to trzeba byłoby znaleźć sojowe ekologiczne.
Mhm. Bio. Mhm.
Rzeczywiście jest to świetna opcja, bo jest to bardzo wysokowartościowe mleko, czyli napój roślinny sojowy, ale musi być bio, bo <laughs> inaczej to raczej jest gwarancja, że jest to soja modyfikowana, czyli spryskana herbicydami w pień.
No tak.